Witam Was serdecznie. Nazywam się Angelika Olsza i jestem właścicielką sklepu Unikalne Kosmetyki. Unikalne to miejsce, w którym znajdziecie produkty z całego świata i nasze domowe polskie, które sami dla Was tworzymy pod marką Jeje. Marka Jeje powstała dwa lata temu i pierwszym naszym takim flagowym produktem jest strój na saunę dla kobiet. Dodatkowo staramy się zadbać o to, aby i ciało miało przyjemności w saunie, dlatego dołożyliśmy akcesoria do naszej marki Jeje. W akcesoriach znajdziecie rollery z naturalnych kamieni, takich jak kwarc czy jadeit, kamienie gua sha, które w tym momencie biją rekordy popularności, ale również konopne rękawice do peelingu, a już od marca przyjeżdżają nowe akcesoria, takie jak bambusowe płatki do demakijażu, czy konopne płatki do demakijażu, lniane rękawice do peelingu, czy koreańskie ręczniki do peelingu, również pod naszą marką. Wszystkie te skarby znajdziecie w sklepie Unikalne Kosmetyki, do którego serdecznie Was zapraszam, w w w kropka unikalne kosmetyki kropka p l, ale również możecie wpaść do naszego punktu odbioru, gdzie z miłą chęcią doradzimy, podpowiemy i pokażemy Wam wszystkie nasze produkty, a znajdujemy się w Krakowie na ulicy Przewóz trzydzieści cztery przez sto siedem. Każde zamówienie wysyłane jest tego samego dnia bądź następnego dnia rano. Pakowane jest w ekologiczne kartony, ale również i w ekologiczne bibułki. Staramy się o to, żeby i nasze produkty były jak najbardziej ekologiczne, e, i zgodne z naturą, ale również i nasze opakowania. Aby dbać o Was, nasi klienci, przystąpiliśmy do programu lojalnościowego Stamper. Przy każdym Waszym zamówieniu dostajecie spersonalizowaną karteczkę z notatką do Was, a w niej punkty, które zbieracie. Przy uzbieraniu dziesięciu punktów dostajecie od nas rabat w wysokości pięćdziesięciu złotych na kolejne zakupy. A myślę, że warto skorzystać.